Nie ma się czego lękać. Lekcja czterdziesta ósma. Idea na dziś jedynie stwierdza fakt. Nie jest on faktem dla tych, którzy wiedzą, wierzą w złudzenia, lecz złudzenia nie są faktami. Wprawdzie nie ma się czego lękać. Bardzo łatwo jest to rozpoznać. Bardzo trudno jest to jednak rozpoznać tym, którzy chcą, by złudzenia były prawdziwe. Dzisiejsze okresy ćwiczeń będą bardzo krótkie, bardzo proste i bardzo częste. Po prostu powtarzaj tę ideę tak często, jak jest to możliwe. Możesz się nią posługiwać z otwartymi oczami, w każdym momencie i w każdej sytuacji. Usilnie zaleca się jednak, byś, gdy tylko będzie to możliwe, poświęcał około minuty i z zamkniętymi oczyma kilkakrotnie powoli powtórzył ją sobie. Szczególnie ważne jest, byś się nią posłużył natychmiast, gdy cokolwiek zakłóci pokój twego umysłu. Obecność lęku jest pewną oznaką, że ufasz swej własnej sile. Świadomość, że nie ma się czego lękać, pokazuje, że gdzieś w twym umyśle, choć niekoniecznie w miejscu, które już rozpoznajesz, przypomniałeś sobie Boga i pozwoliłeś Jego sile zająć miejsce w twej słabości. W chwili, gdy jesteś chętny, by to uczynić, rzeczywiście nie ma się czego lękać. Nie ma się czego lękać. To była lekcja czterdziesta ósma. A ja zapraszam Cię na kolejną lekcję już niebawem. Cóż, do zobaczenia.